A co jeśli Wielki Wybuch wcale nie był początkiem? Co jeśli nasz cały, ogromny wszechświat jest tak naprawdę schowany wewnątrz czarnej dziury? To nie jest scenariusz filmu science fiction, a przynajmniej nie do końca. To całkiem poważna, choć radykalna teoria naukowa, która właśnie dostała nowe, zaskakujące paliwo. Przyjrzyjmy się więc, o co w tym wszystkim chodzi.
Wszystko zaczyna się od, no cóż, od kosmicznej anomalii. Od czegoś naprawdę dziwnego, co odkrył kosmiczny teleskop Jamesa Webba. Astronomowie spojrzeli na jedne z najwcześniejszych galaktyk we wszechświecie i zobaczyli coś, co na pierwszy rzut oka po prostu nie powinno się dziać. Coś, co kompletnie nie pasuje do naszych dotychczasowych modeli.
No to spójrzmy na te dane, bo one są po prostu zdumiewające. Pokazują, że mniej więcej 2/3 tych wczesnych galaktyk obraca się w tę samą stronę. To tak, jakby kosmos w jakiś sposób preferował jeden kierunek obrotu, jakby grał znaczonymi kartami. A to, proszę Państwa, jest coś, co kompletnie wywraca do góry nogami jedno z podstawowych założeń kosmologii.
No dobrze, ale dlaczego to aż tak dziwne? Otóż, zgodnie z naszą najlepszą wiedzą, wszechświat w dużej skali powinien być sprawiedliwy. Taki sam w każdym kierunku. To oznacza, że statystycznie rzecz biorąc, połowa galaktyk powinna kręcić się w lewo, a połowa w prawo. Jak przy rzucie monetą. Oczekujemy wyniku 50 na 50. Tymczasem dostajemy wynik 2 do 1. Wygląda na to, że nasza kosmiczna moneta jest oszukana. A to sugeruje, że jakaś fundamentalna siła, o której nie mieliśmy pojęcia, działała na wszechświat u samych jego narodzin.
Mamy tu więc otwarty konflikt. Z jednej strony jest piękna, elegancka, standardowa kosmologia, która mówi nam, że rozkład obrotów powinien być losowy, pół na pół. Z drugiej strony mamy twarde, konkretne dane z najnowocześniejszego teleskopu, które pokazują coś zupełnie innego, wyraźną preferencję jednego kierunku. Coś tu po prostu nie gra.
I co robią naukowcy, gdy ich modele przestają działać? No cóż, sięgają po pomysły z, powiedzmy, najwyższej półki. I tak właśnie te dane sprawiły, że na scenę wróciła jedna z najbardziej odjechanych idei w fizyce. Teoria mówiąca, że nasz wszechświat znajduje się wewnątrz czarnej dziury. Brzmi to jak szaleństwo, ale okazuje się, że ta koncepcja mogłaby w zaskakująco elegancki sposób wyjaśnić tę dziwną anomalię.
Co ciekawe, to nie jest pomysł, który ktoś wymyślił wczoraj. Ta hipoteza krąży po obrzeżach fizyki od lat 70. Przez dekady była traktowana raczej jako teoretyczna ciekawostka, ale teraz, dzięki tym nowym danym z 2023 roku, po raz pierwszy w historii może zyskać jakieś realne poparcie w obserwacjach. No dobrze, to o co chodzi w tej teorii? W wielkim skrócie, zamiast wielkiego wybuchu, który wydarzył się z jakiegoś tajemniczego punktu, nasz wszechświat miałby powstać wewnątrz czarnej dziury, która istnieje w innym, nadrzędnym wszechświecie. Dla kogoś z zewnątrz byłaby to po prostu czarna dziura, ale w środku, za horyzontem zdarzeń, rodziłby się zupełnie nowy kosmos. Nasz kosmos.
Ale chwila! Jak to możliwe? Przecież czarne dziury wszystko zgniatają w jeden malutki punkcik o nieskończonej gęstości, prawda? Jakim cudem z czegoś takiego miałby powstać cały wszechświat? I tu właśnie teoria proponuje rozwiązanie jednego z największych koszmarów fizyki, problemu osobliwości, za pomocą czegoś, co nazywa się kosmicznym odbiciem.
Trzeba wiedzieć, że fizycy bardzo, ale to bardzo nie lubią nieskończoności. Kiedy w ich równaniach pojawia się nieskończoność, to jest to jak wielka czerwona migająca lampka, która krzyczy: stop, twoja teoria jest niekompletna, czegoś tu nie rozumiesz. Dlatego większość uważa, że osobliwości tak naprawdę nie istnieją, że tuż przed katastrofą do gry wchodzi jakaś głębsza fizyka, prawdopodobnie kwantowa, i ratuje sytuację.
I jak miałoby działać to odbicie? Wyobraźmy sobie, że materia w czarnej dziurze zapada się i staje się niewyobrażalnie gęsta, ale nie nieskończenie. W pewnym momencie siły kwantowe mówią stop i powodują gwałtowne odbicie, trochę jak ściśnięta do granic możliwości sprężyna. To odbicie generuje potężną siłę odpychającą, która staje się silnikiem napędowym ekspansji nowego wszechświata.
Brzmi całkiem nieźle, prawda? Mamy zagadkę, mamy potencjalne rozwiązanie. Ale w nauce nie ma tak łatwo. Zanim ogłosimy rewolucję, trzeba wziąć tę teorię pod lupę i bezlitośnie ją sprawdzić. Każda śmiała idea musi przejść przez ogień krytyki. Tak to po prostu działa.
A jak ta teoria łączy się z naszymi wirującymi galaktykami? Kluczem jest wirująca czarna dziura, którą nazywamy czarną dziurą Kerra. Taka rotująca czarna dziura, z której rzekomo powstaliśmy, dosłownie miesza czasoprzestrzeń wokół siebie. I ten jej pierwotny obrót zostałby przekazany całemu nowemu wszechświatowi, nadając mu preferowany kierunek wirowania. To by tłumaczyło, dlaczego galaktyki nie kręcą się losowo.
I tu dochodzimy do być może największego problemu, na który zwraca uwagę fizyczka Sabine Hossenfelder. Mówi ona tak. Owszem, matematyka się zgadza, ale tylko jeśli dopisze się do fizyki zupełnie nową, wymyśloną na poczekaniu zasadę. A to jest coś, czego naukowcy bardzo nie lubią. To zwane założenie ad hoc, czyli na tę konkretną potrzebę. Trochę jakby w trakcie gry w karty nagle stwierdzić, a mój as od teraz jest też jokerem.
Właśnie dlatego Hossenfelder ocenia wiarygodność tej idei na takie, powiedzmy, 5 na 10. Przyznaje, że jest zgrabna matematycznie, ale cała jej konstrukcja opiera się na nieudowodnionym założeniu, które trzeba przyjąć na wiarę. I to jest sedno naukowej debaty. Czy można zaakceptować nową, niepotwierdzoną zasadę, żeby rozwiązać jedną konkretną zagadkę?
A co najważniejsze, istnieją też inne, znacznie mniej egzotyczne wyjaśnienia. Może to po prostu błąd w analizie danych, a może próbka 263 galaktyk to zwyczajnie za mało, żeby wyciągać tak daleko idące wnioski. W nauce zawsze obowiązuje zasada, że zanim przyjmiemy rewolucyjne wyjaśnienie, musimy najpierw wykluczyć wszystkie te prostsze i bardziej nudne.
Mimo tej całej bardzo uzasadnionej krytyki, sama idea jest po prostu zbyt fascynująca, żeby ją tak odrzucić. Bo ona zmusza nas do myślenia i do zadania fundamentalnego pytania. A co, jeśli nasz wielki wybuch wcale nie był początkiem? Co jeśli jesteśmy tylko częścią nieskończonego kosmicznego cyklu? Taka perspektywa naprawdę zmienia wszystko.
Ta teoria prowadzi do niesamowitej wizji wszechświata jako rodzaju kosmicznej matrioszki. Nasz wszechświat istnieje w czarnej dziurze, która jest w innym wszechświecie. A czarne dziury w naszym kosmosie? Być może w każdej z nich jest kolejny, nowy wszechświat. I tak bez końca.
Ta zmiana w myśleniu jest fundamentalna. Standardowy model to jedno wydarzenie, absolutny początek czasu. W tym drugim modelu nie ma czegoś takiego jak jeden początek. Jest za to ciągły, niekończący się proces kosmicznego recyklingu, w którym nasz wszechświat jest tylko jednym z wielu, wielu ogniw.
I tutaj musimy to bardzo jasno podkreślić. To, o czym mówimy, to nie jest udowodniony fakt. To jest nauka na absolutnej granicy poznania. Fascynująca, odważna hipoteza, ale wciąż tylko hipoteza, która wymaga całej masy testów. Ale na tym właśnie polega postęp. Na zadawaniu takich szalonych pytań i sprawdzaniu, dokąd nas one zaprowadzą.
Zostajemy więc z tym jednym, potężnym, prowokującym pytaniem. Czy nasze istnienie to jednorazowy, wyjątkowy akt stworzenia? Czy może tylko jeden rozdział w niekończącej się kosmicznej opowieści? I czy każda czarna dziura na naszym niebie to tylko koniec, czy może brama do zupełnie nowego początku?